Witam was bardzo gorąco. Przyjaciele z Wiejskiej, powrót do drugiej R P. Modyfikację zrobił Grochu, podesłał mi ją Śmietek. To już jest druga modyfikacja Grocha goszcząca na moim kanale. Oczywiście twórca moda informował mnie, że mogą być jakieś błędy, mogą być jakieś bugi, ale spójrzcie na te drzewko, moje drogie dzieci. Widzicie to? O mój Boże, kochany. Ten ziomek, co robi te mody, ma to do siebie, że robi zarąbiste mody, zarąbiste drzewka i tak dalej. I słuchajcie, mamy tutaj powrót do, do drugiej R P, jakkolwiek to brzmi. Tutaj mamy tajemniczych przybyszów, zresztą zaraz to będziemy ogarniać. Tu mamy przemysł, tu mamy to. Tutaj mamy drogi i tu jest partia Tęczaku. Tutaj mamy partię Karła. Tu mamy partię prawdziwej prezydent, czyli tutaj będzie chyba Kidawa. E, tutaj jest partia rolnika i tutaj jest, moi drodzy, poparcie właściciela kucyków, czyli brownies, korwizm albo no tutaj prawa strona, nie? I może zrobię deala, jeżeli chcecie drugi odcinek z tej modyfikacji od razu jutro, pięć kałapek pod filmem. E, dobra, jeżeli chcecie drugi odcinek z tej drogi, to pięć kałapek jutro wjeżdża na kanał o szesnastej, nie? Your choice. Dobra, zacznijmy drzewko. Comment of Modern Day.
Moi drodzy, na stronie eneba kropka com możecie kupować gry, a z kodem K R L otrzymacie trzy procent zniżkę. Link w opisie.
Tajemniczy przybysz. W Polsce pojawił się tajemniczy przybysz. Według naszych informacji niedawno w Polsce pojawił się dość tajemniczy przybysz. Utrzymuje, że przybył z przyszłości i trafił tutaj za pośrednictwem, za pośrednictwem, przepraszam, wehikułu czasu oszusta, który miał tworzyć wynalazek mający rozwiązać wszystkie polskie problemy. I pan Korwin wylądował R. Korwin One, no to dosłownie przepięknie. Do siedziby parlamentu przybyła tajemnicza postać, twierdzi, że pochodzi z przyszłości. Okej, super. Polska, zrealizowano cel. Uuu, byczku, kolejny tajemniczy przybysz. Dzisiaj do naszego parlamentu zgłosił się inny człowiek, będący w podobnej sytuacji jak ta tajemnicza osoba. Podejrzane. Jezus, ile tu jest demagogów, ja dopiero teraz w to zajrzałem. <laughs> Mamy Mentzena, moi drodzy. Let's go! Mentzen for the win, dosłownie. Przybywa dość dziwna kobieta, która wmawia sobie, że jest prawdziwą prezydent. Podobnie jak poprzednicy znajduje się w takiej samej sytuacji. Okej, zrobiliśmy tajemniczego karła, robimy teraz prawdziwego prezydenta. Tym razem przybyły trzy osoby deklarujące poparcie dla, no właśnie, u, stabilność na minus, szkoda. Zamach na Ignacego Mościckiego. Dobra, zamach na Ignacego Mościckiego. Dzisiaj w okolicach godziny trzynastej w wyniku zamachu zginął Ignacy Mościcki. Obecnie władzę, okej, przejął um, ee, Sikorski. Zamieszki w parlamencie. W parlamencie podczas prezentacji nowych członków rządu doszło do zamieszek. Okazało się, że wszyscy przybysze są z przeciwnych do siebie. E, Tęczaki, prawdziwy prezydent, karzeł, e, następna strona, rolnik. E, dobra, bierzemy właściciela kucyków, bo tak obiecałem, nie? I tutaj w ogóle <laughs> zdjęcie Janusza. Moi drodzy, Krzysztof, czy coś wam to przypomina? Program dwieście pięćdziesiąt plus, let's go. Program dwieście pięćdziesiąt plus, o mój Boże, ten cel to <laughs> no naprawdę muszę wam powiedzieć. Wielowektorowa polityka zagraniczna, to mi się bardzo podoba akurat. To już z Włochami możemy zrobić. Ej, koncepcja Międzymorza, to jest Węgry, Bułgaria, Finlandia. Panowie, pan Krzysztof podpisze nam sojusz z Włochami. Ja tu, moi drodzy, w tym let's playu ustawiłem inne drogi, żeby wreszcie coś innego się działo na tym świecie, a nie ciągle to samo. Francuzi mieli iść w Bourbona, zobaczymy, czy to wybrali. Tutaj Frank oczywiście winner. No jest, sabyczku. Państwo włoskie chce zawrzeć duży pakt wojskowy. Sojusz z Włochami. Oczywiście my jako Polska wielka, potężna tam zamierzamy dołączyć. Nie wiem, po co czołgi lekkie robię. Państwo włoskie i Novus Imperium Romanów nas witają. Państwo włoskie przyjmuje nasz wniosek do Novus Imperium Romanów. Teraz nasza frakcja.
Okej, teraz z tego co widzę robimy cholernie wielki cel, ustanowienie strefy wpływu. I później wreszcie mamy marsz na południe i możemy go zrobić. Wreszcie. Mhm. Z tego co widzę, dostaliśmy roszczenia chyba praktycznie na cały Związek Radziecki, a Włochy dostały na Jugosławię i Grecję. Oho, dobra, czyli wąsaty wjeżdża w nich. Skupię się na tym, że oni walczą przeciwko sobie teraz, nie? Ja to wykorzystam w stu procentach. Próbuję po prostu więcej zdobyć od tych chłopów, no bo znając życie, to Austro-Węgry mają całą armię u Niemiec. Ja wezwałem oczywiście Włochy i będziemy teraz wjeżdżać w plecy. Proszę bardzo, Budapeszt jest mój. Teraz Wiedeń. Panowie, Rzesza praktycznie nic z tej wojny nie wyciągnie, bo zobaczcie, jak ja zrobiłem dosłownie przejazd. <laughs> Ja zrobiłem całkowity przejazd, że jestem w Pradze. Wąsacz może zajął z dwa miasta, żeby, o, w, w, Wąsacz zajął Liberec. No i do Salzburga wszedł, no to to mu trzeba przyznać, ale no, a Wielka Polska nieśmiertelna. Francja gwarantuje Rumunię. Ja mam nawet całkiem fajny pomysł. Sprawdzimy, czy to mi wyjdzie w taki sposób, jak chcę. Wypowiadam wojnę Turasom, okej. Rumunia bierze wezwanie do wojny, super. Ja wjeżdżam teraz w Rumunów. Włochów ja tutaj w tej wojnie nie potrzebuję. Włochy wypowiedziały wojnę, celem jest Grecja. No i teraz Grecja... Ej, to przynajmniej Grecja nie dołączy do aliantów. Ej, super. Dobra, byku, wjeżdżaj w Bukareszt. No i <laughs> chłopie, witamy Rumunię w naszej, oczywiście, Wielkiej Polsce tutaj. Teraz wezwę do broni Bułgarów. Zobaczcie, czterdzieści osiem moich dywizji, proszę iść tutaj, a ci panowie idą tu i tu. Dobra, to powinno się udać, bo dominację w powietrzu mamy sto procent. Oj, przy okazji sobie dodam czołgi średnie do produkcji. Ty, w sumie, ej, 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 przecież... Boże, czy ja nie znalazłem czasami korytarza do nieba? osiemdziesiąt siedem, no to jest tylko jedna dywizja, no dwie, no to proszę was. Mhm. Dobrze, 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 jeszcze tylko jedna dywizja, dawaj byczku. Dobra, przebijasz się. Ty, cała turecka armia właśnie stoi tu w kotle. Dobra, oni dadzą radę to pusznąć, ja w to wierzę. Świetnie. No i oczywiście witamy Turcję w Polsce. No i teraz szybciutko, szybciutko wracać na granicę z Niemcami. Boże, czy ja zdążę pokorować chociaż część tych terenów? Mm, zaczyna się coś dziać. Wąsacz spiskuje przeciwko nam, czyli on chyba wcześniej zrobił wojnę z Ruskiem niż w ogóle e, Gdańsk czy wojnę. To się oczywiście bardzo ceni. No cóż, tak czy inaczej czekamy. Cały czas zbieram siłę polityczną, żeby pokorować w ogóle chociaż Czechy albo cokolwiek, żeby mieć dostęp. Tutaj e, Włosi robią cel na Jugosławię, oczywiście bardzo smutno mi z tego powodu. No i mam nadzieję, że my się po prostu utrzymamy tutaj, bo wąsaty w kaszę nie dmucha. Wąsaty w kaszę nie dmucha. Teraz się tak zastanowiłem, co ja w ogóle powiedziałem. Co ma oznaczać w ogóle to określenie wąsaty w kaszę nie dmucha? Czy ktoś normalny mógłby mi to wytłumaczyć, bo ja naprawdę nie wiem. No i świetnie, no to wciągnąłeś nas w wojnę z Francją, byczku. Oj Boże, dziękuję ci, Włochu, wiesz? An error has occurred and the application quit unexpected. U- udało mi się ogarnąć tego buga. To chodziło o Gdańsk czy wojnę. Na szczęście już raczej nie powinno wywalać. E, ja tymi czołgami muszę wjechać do Królewca i dwie dywizje muszą wjechać do Kłajpedy. Wtedy będzie maśniutko. Mam nadzieję, że wam się uda po prostu, byczki. Mm, panowie, do przodu. Tak czy inaczej, udało mi się okrążyć Królewiec, więc jest super. Tutaj yy, Włochy. No dobra, przyjmę i przyjmę te... Nie, do Jugosławii nie przyjmuję, przepraszam. U K Pakt o nieagresji, oczywiście, że tak. Niestety przez cholerny Gdańsk czy wojnę wywalało mi grę w powietrze. Testowałem trzy razy, no ale... O, jeszcze wąsacz... No kurwa, znowu?
Za szóstym razem poszło. Coś jest nie tak z tej modyfikacji. Co? Francja do osi dołączyła. Czaisz to? Proszę Państwa, sprawa wygląda tak, że tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku mm, wywala mi modyfikację w ogóle w powietrze cały czas, nie? trzydzieści kraszy pod rząd. Pisałem teraz z twórcą modyfikacji na priv, to kazał mi się cofnąć po prostu w czasie i zobaczyć, czy będzie dalej wywalać. Jak nie, to oni będą musieli to sprawdzić. No i sprawa wygląda tak, że mam nadzieję, że uda mi się przed czterdziestym pierwszym rokiem, muszę podbić yy, wąsatego przed cztery jeden, bo jeżeli tego nie zrobię, to prawdopodobnie krasze się powtórzą. Dobra, sprawa wygląda tak, że teraz pędzimy dosłownie riding towards Koszalin i musimy zamknąć to okrążenie tego pakiecika, ok? I musimy się tutaj, byczki, postarać, żeby domknąć wąsatego jak najszybciej, jak najmocniej to się tylko da. Jugosławia dołączyła do aliantów. O Jezus. Czyli mamy jednak wojnę z U K niestety. E, Boże, jakim cudem wy nie możecie dwóch okrążonych dywizji niemieckich? Skąd on ma zaopatrzenie w tym kotle? U K po prostu otwarcie wspiera mojego przeciwnika, ale za niedługo wam wąsacz wypowie wojnę, więc się wtedy zabawicie. Dobra, jest, jest, udało się. Okrążenie, świetnie. No i Z S R R żąda twojego stare... E, wrzucam od razu wszystkich dorosłych, bo tu nie ma na co czekać. Boże, tyle celi nie zrobione jeszcze. Dobra, kolejne okrążenie. E, tym razem nie zamierzam os-, e, spoczywać na laurach i zajmę mu Berlin dziadowi. Czekajcie, oni tu cały czas mają organizację. Nie wiem w jaki sposób. Po prostu rzeczy nadprzyrodzone, jak widać, jak widać. Ruscy się odpalili? O, Ruscy się odpalili tylko tutaj, ale to raczej wytrzymamy. Powiem tak, nareszcie. Dobra, udało mi się okrążyć Berlin. Super. Niech ten Berlin sobie pozostanie w okrążeniu. To już jest prosta droga, więc sobie możemy maśnie podróżować. Oj, kolego, ale to już nie ma wychodzenia z kociołka. Dobra, zamiast strażaków idę w lewo po manpower, bo to będzie zawsze ile? dwa procent. Dobra, chociaż mogę to cofnąć, bo skorowałem sobie ziemię Węgier w Ilus i mam powerek mamy. Dobra, zrobimy trzydzieści jeden dywizji do obrony przed Ruskiem. Powinniśmy się tu utrzymać na luzie. Ci już nie mają organizacji. Wspaniale. No i z racji tego, że tutaj są już tereny miastowe, a Niemcy mają po jednej dywizji, to sami chyba wiecie, co tu się z nimi teraz wydarzy, nie? Boże, jestem debilem. Czajcie, że ja mam pokryt... Boże, ja zapomniałem o froncie szwajcarskim. Ja to powinienem w ogóle wycofać i teraz bym miał dwa razy więcej dywizji u siebie na flance. Teraz powinniśmy jakkolwiek ruskich zatrzymać. Tutaj są okrążenia, to widzę, Niemcy próbują się wyrwać, ale ja im na to nigdy nie pozwolę. Wiecie co? W sumie zaryzykuję YOLO. Naprawdę, bo tutaj nie opłaca mi się na razie migrować, bo po pierwsze nie mam paliwa, po drugie Niemcy nie ogarną czaczy i po trzecie muszę się śpieszyć, bo może mi grę zacząć wywalać znowu w powietrze. Jestem zdumiony, jak polskie czołgi bez paliwa dalej są w stanie się przebijać. Dobra, i kolejne okrążenie tutaj siądzie. Dzień dobry. Uff, ruskich jesteśmy w stanie dalej utrzymać. Jesteśmy. Luzik. E, Niemców puszujemy, chociaż psycha umarła. Dobra, jadę tutaj cały czas tym jednym czołgiem. Jestem dosłownie dwie prowincje od Stuttgartu. Jestem święcie przekonany, że to i tak nie wystarczy, żeby skapitulować Niemcy, chociaż mam taką nadzieję. Chyba starczy. Ruscy cały czas puszują, co ciekawe. Dobra, jestem dosłownie dwie prowincje od Stuttgartu. Jestem w Stuttgarcie i co teraz? Dobra, wjeżdżają moje dywizje. No, mamy to. Stolica w Essen. No, tego się akurat spodziewałem. Dobra, Jedna prowincja od Essen, no. Proszę cię, wejdź, byku. Jestem w Essen, co teraz? Nie, Monachium, to są jakieś żarty. Dobra, przesłałem te brainletowe czołgi tutaj. Uruchamiam force attack i wiem, że Monachium to jest miasto, ale trudno. Najważniejsze, że mamy troszeczkę paliwa. Ogromne minusy za teren, ale prędzej czy później ich wypcham z tego Monachium. No dawaj, proszę cię. Dobra, udało się. Monachium jest nasze. Czy oni wreszcie skapitulują? Boże, tak. Najważniejsze jest przejść linię Maginota teraz i skapitulować Francję. To jest teraz najważniejsze. Dobra, Francja już nie taka silna bez Niemiec. Coraz więcej dywizji podążyło tutaj na granicę, więc jesteśmy obstawieni jak sto pięćdziesiąt, zaufajcie. Dobra, wreszcie wjechałem im na plecy, tutaj będzie raczej luzik. Nie wiem, nie wiedziałem, ile będę potrzebował terytoriów ym, do stworzenia tej tam legendarnej tej Unii. To zaanektowałem Niemcy, Francja oczywiście siadła mi tutaj na marionetkę, to jest mój papecik i mam nadzieję, że wkrótce zacznie produkować dywizję. Ruscy zostali powstrzymani bezproblemowo. Mam czterysta siły politycznej, czyli wiecie co? Królewca nie mogę, ale skoruję sobie Śląsk, żeby był mój, Pomorze, żeby mi tutaj ludzie nie wybuchali, to za to będzie zawsze darmowy manpower i tak dalej. Dobra, tutaj wypchamy tylko tych brazoli e, z Normandii i teraz wysyłam e, jednostki na Z S R R. Dobra, tutaj zadanie będzie w miarę proste, można powiedzieć, tylko uzyskać dominację na północy, przepchać dosłownie e, ruskich w dwóch miejscach, żeby zdobyć to i to, i Lipawę. I teraz, e, moi drodzy, jedziemy prosto do Rygi. Dobra, i dosłownie teraz wykonujemy e, okrążenie praktycznie, no może całej armii radzieckiej to nie, no ale zaufajcie, że tu jest dużo dywizji, nie? Blokuj ich ucieczkę, a ty pomóż się przebijać. Nie, no to musi siąść. Siadło. Dobra, czyli zobaczcie, Ruscy, straty ruskie. Milion czterysta tysięcy. Dobra, po zamknięciu kotła wynoszą straty ruskie. Czekajcie, domknijmy to do końca. dwa trzydzieści miliona, okej. Dobra, idę ich tutaj zatrzymać. Kolejne okrążenie będzie tutaj powstawało. Teraz lecimy sobie tędy kociołeczek. Pśtryk, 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 pśtryk. I jedziemy aż pod Kijów. Okej, jesteśmy w Kijowie. Za darmo w sumie Kijów dostałem, tak mogę powiedzieć. E, coraz więcej dywizji tu mi się napcha do kotła, one powinny zdążyć. Super, teraz atakujemy tę pojedynczą dywizję, świetnie. Oho, dobra, mam nadzieję, że te dywizje ogarną e, ubezpieczenie frontu. Oczywiście, że tak. Teraz robimy kolejne okrążonko, wchodzimy sobie, cyk. O, mam dwie dodatkowe dywizje pancerne, już mi się zwerbowały, wspaniale. No to wystarczy tylko prawy przycisk myszy kliknąć byle gdzie i to już jest praktycznie kocioł domknięty. Puszczam jeszcze tutaj swoje dywizje. Turcji nie zabezpieczyłem i teraz te moje dywizje rozlewające się po Turcji, to będzie około trzydziestu dywizji, które tutaj skierowałem tylko, bo po, w Rosji to jest aktualnie blitzkrieg prowadzony, a czołgami to po prostu prawym przyciskiem kliknąłem teraz na Moskwie dosłownie i po prostu niech te czołgi sobie lecą. Będę miał granicę z Iranem. Co to oznacza? Nie będę musiał importować od niego ropy drogą morską. Będę mógł z niego wyssać całe zaopatrzenie ropy. Jest, powstała Rzeczypospolita, od razu siedem milionów manpowerka, to mi się podoba. Ale ja mam tutaj jeszcze drzewku cel, który chcę zrobić. Proklajmowanie imperium i on trwa sto dwadzieścia dni. Dobra, niech się ten cel zrobi. Z ruskich to sami widzicie, co tutaj zostało. E, tutaj musiałem tylko rozdzielić jakkolwiek te dywizje, żeby one e, po prostu stały. Boże, desant, cześć ruski, mi koń mi się zdesantował na Izmir, nie? To jest... Powiem wam tak szczerze, że jedynym plusem pokonania Związku Radzieckiego, nie? Jest e, granica z Iranem. I to mówię całkowicie szczerze, bo dzięki temu mogę handlować z Iranem i wykupywać ich e, praktycznie całą ropę. Dobra, z tego co widzę, to imperium się proklarowało Imperium Obojga Narodów. Super, skoro mamy kory chyba na wszystko. Niemcy się uspokajają, wszyscy się uspokajają. O Boże, nareszcie. No i tutaj już moja cała armia będzie teraz wędrować jako posiłki, ale wiecie co? Sądzę, granicą polsko-japońską na Uralu pięknie można skwitować ten odcinek. Tak czy inaczej, gadałem z twórcą tego moda teraz na P W i powiedział mi, że crashe i tak dalej, wszystko będzie ogarnięte do jutra, więc byczki, e, tak jak mówiłem na początku, chcecie kolejny odcinek z tego moda jutro na kanale pięć kałapek, jutro wjeżdża o szesnastej kolejny epizod, wybierzemy sobie jakąś inną drogę i co? Ja byłem Kałach i do następnego epizodu. Elo!